Hosanna na wysokościach. Wesołego Alleluja dziś głośno biją dzwony. Wielka radość w każdym katolickim nastała domu. Ponad dwa tysiące temu to się wydarzyło. Zmartwychwstanie Chrystusa świat odmieniło. Religia wówczas nowa Christianitas powstała i największą na świecie po wiekach się okazała. Jej wyznawcami są katolicy, protestanci i prawosławni. I wszyscy wierzymy, że Chrystus i nas kiedyś zbawi. Cieszmy się i radujmy z wielkanocnych świąt. Troski, trudy niech na ten czas odejdą w daleki kąt. Bądźmy życzliwi wzajemnie dla siebie, no i serdeczni, gdy będziemy dzielić się symbolem odrodzenia i szczęścia, jajeczkiem. A tym, co nie wierzą w zmartwychwstanie Chrystusa Pana, też życzę radości i uśmiechu już od samego rana. Niech ten spędzony z bliskimi czas, wolny zwłaszcza od pracy, pięknymi chwilami i wasze życie też wzbogaci. Autor Małgorzata Roma Dziedzic. Czytała Janina Gazda.